Wyobraź sobie, że twoje ciało i dusza zostają strawione, a w ich miejsce rodzi się coś nowego. Potwór, kpina z człowieczeństwa. Zbyt wiele kończyn, zbyt szerokie usta, kły spragnione krwi, istota, która czasem może przypominać człowieka, ale nigdy nim już nie będzie. Oto czyhający dzieci Yidhry, istoty, których egzystencja leży daleko poza granicą błędu. Ale czy to tylko fikcja stworzona na potrzeby gry, a może echo dawnych wierzeń o wampirach i demonach, które od wieków snuły się w ludzkiej wyobraźni? Dziś zanurzymy się w Malleus Monstrorum, jednego z najważniejszych bestiariuszy Zewu Cthulhu, by opowiedzieć historię czyhających, ich genezę powiązania z Yidhrą i miejsce mitologii Cthulhu. W bestiariuszu czytamy dziwaczne kształty, poskręcane ciała i kości. Jedne mogą uchodzić za ludzi, inne tak groteskowe, że deformacja objawiająca się w dodatkowych kończynach czy wielu głowach nie pozwala na ukrycie swego pochodzenia, lecz są też tacy, którzy z niemałym sukcesem wtopili się w nasze społeczeństwo i żerują na krwi swoich ofiar. Nie jest to przypadek, czyhający są owocami yidhry, istoty znanej w mitologii Cthulhu jako wiecznie odrodzona. Yidhra posiada moc wchłaniania żywych istot i przeobrażania ich w swoje dzieci. To nie dar, lecz przekleństwo, unicestwienie człowieczeństwa i narodziny plugastwa. Nie są więc klasycznymi kosmitami, to zdegenerowane echa ludzi, narzędzia w rękach kosmicznej istoty. Co więcej, każdy z nich jest związany z Yidhrą psychicznie. To jak niewidzialna sieć, bogini może patrzeć ich oczami, czuć ich doznania, a nawet przywoływać i pożerać, by posilić się ich energią. Czyhający nie są więc tylko samotnymi drapieżnikami, są oczami i uszami yidhry, czającymi się w cieniu naszego świata. Wyjątkowość czyhających polega na tym, że każdy wygląda inaczej. Jedne przypominają rozdęte worki mięsa, inne mają kształt humanoida, a niektóre mogą wręcz uchodzić za ludzi, zupełnie jak wampiry. To czyni je idealnymi elementami horroru, bo bohaterowie nigdy nie wiedzą, czy ktoś, kogo spotykają, nie jest dzieckiem yidhry właśnie. Nie znajdziesz ich na głównych ulicach w pełnym świetle dnia. W Malleus Monstrorum podaje, że zwykle działają w małych grupach, żyjąc na obrzeżach społeczeństwa. Polują, piją krew, a potem zapadają w długi sen. Ten cykl, aktywność i letarg przypomina dawne wierzenia o demonach i upiorach, które budziły się tylko raz na jakiś czas, by siać grozę i się pożywić. Najstraszniejsze jest jednak to, że niektóre z nich potrafią wtopić się w ludzką społeczność, mogą korzystać z dawnych umiejętności perswazji, uroku osobistego, psychologii i prowadzić podwójne życie. Wyobraź sobie kult, w którym przewodnik, kapłan, a nawet sojusznik bohaterów okazuje się czyhającym, a jego lojalność wobec yidhry była skrywana przez cały ten czas. Podobieństwo do wampirów jest uderzające, ale czyhający nie są nimi wprost. To nie romantyczne, nieumarłe postacie z dziewiętnastego wieku, to żywe mutacje, kosmiczne pasożyty.